Dzień dobry, cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was na obiecywany haul z Ikea. Słuchajcie, byłam z rodzicami na zakupach, troszkę kupiłam, troszkę wydałam, no nie, nie jakoś strasznie dużo, bo słuchajcie, na same pierdoły, bo w sumie brałam same pierdoły, wydałam prawie trzysta złotych, bez jakichś tam groszy. Ja, żeby nie przedłużać tego filmu i szukać cen na Paragonie, będę je Wam gdzieś z którejś strony, gdzieś tu będzie napisane. W momencie, kiedy będę podnosić rzecz, będzie cena, ile kosztowało w danym momencie, kiedy ja to kupiłam. Wiecie, o co chodzi. Dobra, zacznijmy po kolei, bo słuchajcie, jeden stoi koło mnie, drugi wyciągam z torby. Przede mną mam ogromną torbę, której nie jestem w stanie podnieść teraz, więc nie będę się tu wysilać. Słuchajcie, wzięłam dwa słoje, moim zdaniem przepiękne słoje. Jedyne, co mi się w nich nie podoba, to zakrętki, ale tutaj też sobie poradzimy. Zaraz Wam powiem coś na temat tych słoi. Słoje są śliczne. W ogóle takie duże, dużej pojemności słoiki yy, nie kosztują mało, a te mi się tak bardzo kojarzą z takim płatkiem śniegu, z takim cukiereczkiem. I ja właśnie tak sobie wyobrażam, chciałabym do jednego nasypać cukierki, a do drugiego jakieś ładne ciastka. Nie mówię już nawet o pierniczkach, bo my też będziemy piec swoje pierniczki, ale ja mam na nie specjalny taki duży słój. Dlatego te myślę, że uroczo będą wyglądały, jedne z cukierkami, drugie właśnie z ciasteczkami jakimiś świątecznymi. A na te brzydkie, bo moim zdaniem brzydkie pokrywki, które są po prostu szare i plastikowe, nałożę po prostu czerwono-białą albo czerwoną serwetkę, którą przewiążę wstążeczką, żeby one były jeszcze bardziej takie mega po prostu świąteczne, więc no musiałam wziąć takie słoiki, też byście wzięli, byście zobaczyli cenę, po prostu mega się opłacało, więc takie dwa słoiki wpadły mm, specjalnie jakby ze względu na święta je brałam. Dobra, już teraz mało świątecznie, ale sobie tutaj przybliżę, bo w miseczce mam kilka pierdół. Wzięłam jeden dozownik na mydło, z tego względu, że stwierdziłam, że za tą cenę to jest w ogóle prześmieszne, ale powiem Wam, że ja z moją mamą w Ikei jesteśmy po prostu najlepsze. Mamo, zobacz, ten dozownik kosztuje tylko, no tyle ile widzicie, nie wiem, dwa, pięć, siedem złotych. Wow, to ja też go chcę. I ona wzięła chyba ze trzy, nie wiadomo po co, mój tata się ciągle śmiał, nie wiadomo po co, ale tak mało kosztuje, więc trzeba brać. No i troszkę to tak działa. Więc ja wzięłam ten dozownik z myślą o tym, że postawię go po prostu w łazience. Teraz stwierdziłam, że mam trzy już w domu. No tak czy srak, do czegoś się na pewno przyda, słuchajcie. Nawet jakbym miała tutaj krem do rąk wlać, żeby mieć yy, sobie na szafce nocnej, to na pewno mi się przyda. Za, te, za tą cenę na sto procent się przyda, więc mam szklany, co jest fajne, dozownik taki na mydło. Czy tam na y, płyn do mycia naczyń na przykład. Wzięłam takie trzy maleńkie pojemniczki, mini, mini, to jest genialne rozwiązanie, słuchajcie, do śniadaniówek. Moja Łucja ma niepodzielną śniadaniówę, Ignacy ma taką śniadaniówę sporą, podzielną na różne części, tyle że on ma duży plecak szkolny. Łucja chodzi z małym plecakiem, dlatego u niej taka śniadaniówka takiej wielkości się nie sprawdza. Ma malutką śniadaniówkę, natomiast też nie lubi i się wcale jej nie dziwię, jak jej bułeczka z masłem, którą nosi, dotyka borówek albo kawałek marchewki tam lata, więc taki pojemniczek idealnie będzie się mieścił w śniadaniówce i mogę położyć kawałeczek bułeczki do jednego pojemniczka, nasypać na przykład borówki, czy cokolwiek innego, czy tak jak mówię, pokrojoną marchewkę, czy jabłuszko w kosteczkę, no bez różnicy, co winogron, suszone owoce, orzechy, trzy takie fajne pojemniczki, malutkie właśnie, idealne do tego, żeby do śniadaniówki dołożyć. Z tą myślą je w sumie brałam. Dalej mamy, no musiałam wziąć standardowo, przecież za tą cenę jak nie wziąć, obieraczki dwie, ale powiem Wam, że tutaj było też inne zastosowanie, bo ja mam genialne obieraczki z Lidla. Były do tego stopnia fantastyczne, że mój mąż pojechał i dokupił mi jeszcze dwie, więc ja mam dwie, które mi obieram i dwie całkowicie nowe zapakowane, jeszcze gdyby się z tamtymi coś stało. I absolutnie mi obieraczki nie trzeba. Ale szkoda mi tamtych obieraczek dawać dzieciom, a już często było w szkole tak, że przynieść do szkoły obieraczka albo Łucji w przedszkolu, teraz już w zerówce będą robić sałatki i tak dalej, więc tych bez żalu będzie mi, nie będzie mi żal po prostu, żeby je dać. Więc no dobra, tak czy srak, mam dwie obieraczki, no po prostu. O. Są, są. Dobrze, no to później mamy małe nożyczki, bo stwierdziłam, że czemu nie, pewnie się przydadzą, w każdym domu się przydają nożyczki i kolejne małe nożyczki może i u nas też się przydadzą, po prostu. Miseczka, też cholera wie po co, ale stwierdziłam, że może biała plastikowa miseczka mi się do czegoś przyda. Sama nie wiem, czy do czegoś, ale powiem Ci, powiem Wam, że nawet sałatka by ładnie w niej wyglądała, bo ona nie jest jakaś taka, kojarzy się troszeczkę z takim białym szkłem, więc nie wygląda jakoś źle, tandetnie. Wzięłam, przyda się na sto procent. Dalej mamy już większe rzeczy, ale mega niedrogie, czyli wkłady, nie wkłady, no tak, poduszki. Po prostu poduszki, e, które wkładamy w co? Pokrowce. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i wzięłam takie trzy poduszki. Powiem Wam, że mega nam się one teraz przydadzą e, na święta, dlatego że ja na łóżku mam chyba z dziewięć ubranych poduszek w salonie, natomiast trzy są takie mega twarde i one ładnie wyglądają jako ozdoba, ale nieładnie wyglądają, jak się na nich leży i stwierdziłam, że wymienię właśnie im środek, szczególnie, że teraz wejdą jeszcze świąteczne pokrowce i tak dalej, więc na pewno się przydadzą. Tak mam popisaną rękę, ale na to nie patrzę. Dalej mi to zostało ze szkoły i sobie zapisuję ważne informacje, jak na przykład różne ceny. W sensie w pracy tak robię. Dobra, mamy domek z piernika. Słuchajcie, no wzięłam domek z piernika. Pierwszy raz będziemy składać domek z piernika. Nie chciało mi się nigdy go piec, wystarczą nam pierniczki, ale stwierdziłam, że skoro jest taki uroczy, to będzie fajna zabawa dla dzieci, zrobimy lukier, będziemy sklejać. Dzieciom pozwolę, szczególnie Łucji, żeby sobie po prostu robiła co tam chce. Może malować motyle tym lukrem. Mamy pełno barwników, więc podejrzewam, że ten domek nie będzie do jedzenia, a raczej do wyglądu. No ale taki domek z piernika wzięłam, bo czemu nie?
Słuchajcie, ja jeszcze wzięłam rzeczy, których Wam nie pokażę, a mianowicie e, dwa komplety mazaków. E, to były takie spore flamastry, mazaki, czy jak to tam, jak zwał, tak zwał, i one kosztowały szesnaście złotych z groszem. Jedne dla Ignacego, drugie dla Łucji. I wzięłam jeszcze dla Łucji taki koszyk z, ja chyba gdzieś tutaj mam ulotkę od niego. Paragon mam, dobra, przyda się w pisaniu cen. Taki koszyk pluszowy z pluszowymi warzywami. Tego już nie mam, bo oczywiście dzieci przejęły. Ignacy już flamastrę otworzył i do szkoły poniósł, a Łucja maluje swoimi codziennie. Słuchajcie, wzięłam komplet sześciu szklanek i to jest mój najlepszy zakup z Ikea, dlatego że podobały mi się bardzo, bardzo, mega mi się podobały. Będą pięknie się komponowały w mojej szafce. Teraz we Vlogmasie będziemy wymieniać y, kubeczki. Wszystkie kubki pójdą na strych i wejdą tylko czerwone i granatowe, te z zeszłego roku. Filiżanki świąteczne i będzie brakowało mi właśnie szklanek. I stwierdziłam, że takie szklanki po prostu w białym kolorze potrzebuję. I wybrałam takie, zdecydowałam się na te, bardzo mi się podobają. Są takie właśnie e, paseczki, pojemnością nie są one ani za duże, ani za małe. Uważam, że są po prostu idealnie, idealne. O tak chciałam powiedzieć, nie, nie ma tu napisane ile. O tak się prezentują, ładne, zgrabne, bardzo ładne szklanki, mega, mega mi się podobały. I tu mamy sześć sztuk w tym komplecie, więc super. No to jest mój y, najlepszy zakup. Oczywiście, no jak jestem w Ikei, no to konieczne jest to, czyli woreczki te strunowe, te zamykane właśnie. I tutaj są dwie pojemności, dwie wielkości, jedne mniejsze, drugie większe. Tak się prezentują. O, i mamy tutaj tak naprawdę sztuk, pięćdziesiąt sztuk, dwadzieścia pięć jednych i dwadzieścia pięć drugich. Wzięłam taki jesienny wzór listkowo-paseczkowy, jedne w paski, drugie w listki, więc takie woreczki strunowe. Kolejna niezbędna rzecz i fantastyczna w Ikea są to takie worki, które się zamyka. Ja mówię na to worki, nie wiem, czy to tak się poprawnie nazywa. I są one przeznaczone do prania, czyli wkładamy do nich skarpetki, biustonosz, coś, co nie chcecie, żeby latało po tej pralce, gdzieś tam wchodziło między, wiecie, a szczególnie jak się ma malutkie skarpetki po dzieciach. No to siatka się to nazywa, po prostu siatka z zamkiem błyskawicznym. I tu są dwie sztuki takiej siatki, jedna większa, druga mniejsza. Możemy poupychać skarpetek, zamknąć, nic po pralce nie lata, pięknie się pierze. I ja do tych siatek wrzucam na przykład skarpetki i dodatkowo taką kapsułkę do prania, którą mam, e, dorzucam też do tej siatki i zamykam i wszystko wrzucam do prania, więc no super, super rozwiązanie. E, takich siatek nigdy z za dużo w domu. Wzięłam spieniacz do mleka. Słuchajcie, brakowało mi tego. Może nie jakoś strasznie kosmicznie, że nie mogłam bez tego żyć. Absolutnie nie. Ale że zobaczyłam, mówię, kurczę, przyda się, bo jak na przykład jestem u mojej teściowej, nieraz byliśmy tydzień, dwa, wiecie, jak moja teściowa wyjeżdżała, my siedzieliśmy sobie tam u niej w mieszkaniu, to często właśnie korzystałam z tego, spieniałam sobie mleko po prostu do kawy i teraz też to będę robiła. Nie będę spieniała ekspresem, w sensie tą parą, bo ona mi podgrzewa, ja nie lubię ciepłego mleka, tylko właśnie tak sobie spienię mleko, a potem doleję kawy i będę mieć moją ulubioną kawę z mlekiem migdałowym, więc po prostu mega tani ten spieniacz do mleka. O, taki na baterię.
Serwetki, nie mogłam się oprzeć, już wzór świąteczny, ale taki nienachalny. Ja nie lubię serwetek, które mają Mikołaje, jakieś, yy, znaczy Mikołaj jeszcze może być w sensie jakieś małe Mikołajki, ale nie Mikołaj, sanie i coś się tam dzieje. Yy, u mnie będzie prawdopodobnie cały ciemnozielony obrus i to, albo będzie obrus biały i to, albo będzie obrus czerwony i to, bo mam wszystkie trzy kolory obrusów, więc zobaczymy, ale takie bardzo delikatne, ładne serwetki, takie eleganckie, no bardzo mi się spodobały. Co tu dużo gadać, zwykłe papierowe serwetki, ja się podniecam, jakbym nie wiem o czym mówiła. Wzięłam prześcieradła, to już w ogóle jest dla mnie śmieszna cena, naprawdę. Są tak przyjemne w dotyku, rozmiar to jest dziewięćdziesiąt na dwa, to są prześcieradła na e, łóżka tak naprawdę Ignasa i Łucji. E, no i o takie, tak się prezentują. Jedno żółte dla Łucji, jedno niebieskie dla Ignacego. Bardzo spoko, dwupak wzięłam, moja mama wzięła chyba pięć. Pięć sztuk tych, tak, dla babci. Dobra, idziemy dalej. Rolka, no też zawsze muszę wziąć, jak jestem w Ikea, te, te wkłady. Mama właśnie rolki brakowała, mój płaszcz czarny wymaga codziennego czyszczenia, jak chcę w nim chodzić, bo wiecie, że mamy białowłosą Wanię w domu, która teraz masakrycznie gubi sierść i ona tylko przejdzie koło mojego płaszcza, jak idziemy na spacerze, jestem cała obklejona, więc taka rolka zawsze być musi, szczególnie w tym okresie właśnie jesienno-zimowym. I te serwetki wzięłam, bo stwierdziłam, że będą bardzo ładnie wyglądały te do wycierania tak buzi, żeby w serwetniku sobie stały, a te pod y, szklankami właśnie, no ładnie, więc chyba zielony obrus, nie? Cały zielony obrus będzie ładny. Biały też by było spoko, ale zielony, bo na czerwonym obrusie tego nie będzie widać. Dobra, więc stanęło na zielonym obrusie. Zielony, zielony obrus i takie dodatki. Ok, dalej mamy mm, coś, co nie wzięłam ze względu na to, do czego służy. Czyli są to pojemniki na y, sztućce. Najzwyklejsze w świecie, najtańsze. Tam jest wybór oczywiście przepięknych tych pojemników na sztućce, ale ja nie potrzebowałam pięknych, bo to ma być wypełnienie mojej szuflady. Idealnie właśnie to się sprawdza w tą stronę, o tak będzie leżało. I wypełnienie mojej szuflady w moim biureczku, tak zwanej toaletce, gdzie się maluje. Nic mi tam nie będzie latało. Ja czasem poukładane, niby szminki, wszystko, ale jak się przesuwa szufladą, to wszystko lata. A teraz będę mieć porządek w jakichś tuszach, do rzęs, kredkach, pomadkach, więc to jest po prostu organizer do moich szuflad w toaletce. Z tego względu to brałam. Dalej mamy dwa chodniczki, które ja e, tak myślałam, myślałam, po co mi to, jak zwykle z mamą, weźmy, weźmy, zobacz na cenę. I mama też wzięła, i ja wzięłam. I stwierdziłam, słuchajcie, że one będą w łazience, że te chodniczki będą w łazience. Tak, zobaczcie, jaka blada jestem przy tych chodnikach. E, będą w łazience, są bardzo fajne. Ja w, Ze trzy cztery lata temu byłam w Ikei i kupowałam bardzo podobny. Też paski, też z tego samego tworzywa, natomiast większy, szerszy i dłuższy i on genialnie mi się sprawdza pod choinkę, a te są po prostu za malutkie. To są takie malutkie chodniczki. I stwierdziłam, że będą fajnie właśnie wyglądać dwa, obydwa w łazience i do, dodatkowo jeszcze ten trzeci świąteczny taki, który leży na strychu i czeka na swoją kolej. Jestem ciekawa, z czego to jest. Czy to też jest zwyczajny poliester, bo taki jest inny ten materiał w dotyku od wszystkiego. Hmm, zaraz znajdę język polski. Nie wiem, gdzie on się ukrył. Nie no, wiecie co? Też poliester. sto procent poliester. Minimum dziewięćdziesiąt procent z recyklingu. Spód sto procent kauczuk syntetyczny. No tutaj ona się tak przykleja, więc na kaflach będzie spoko. No coś takiego. Wszystko to poliester. Niesamowite. O, mam tą karteczkę. Taki zestaw jej kupiłam. O, widzicie? Taki koszyk pluszowy z pluszowymi warzywami. Więc ona już się bawi, już tam w swojej kuchni tym rozporządza, więc taki zestaw. Cenę zestawu też Wam napiszę. No i wzięłam papiery do pakowania, ale one były w różnych cenach. Ja nawet zerknę, czym one się różniły, bo widzę, że jeden jest krótszy, jeden to dwupak. Muszę zerknąć, więc przepraszam Was bardzo. Przelecę, spróbuję szybko. Jest papier jeden dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a to wiem nawet który. Dobra. Yy, I cztery dziewięćdziesiąt dziewięć i dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, dobra. Więc yy, chyba... Nie, no ten na pewno dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć kosztował. Bardzo ładny, czarny w takie Mikołajki. Tu będzie pięknie wyglądała czerwona kokarda po prostu na prezencie. Już się nie mogę doczekać, jak zacznę pakować. I on jest całkiem spory, powiem Wam, jak na papier, bo to jest cztery razy jeden metr. Więc spoko, cztery metry aż takiego papieru, więc myślę, że on mi już na sporo starczy, ale jeszcze dobrałam taki czerwony w paski, żeby było trochę przełamanie jakby tego. Tutaj myślę o granatowych kokardach do tego, ale jeszcze zobaczymy zresztą w praniu. Albo takiej ciemnozielonej butelkowej, też by było ładnie złote, zresztą też by tutaj pasowały. No i jeszcze dobrałam takie, o, już nie wiem w której cenie co było, napiszę Wam po prostu jeden dziesięć, drugi pięć, trzeci dziesięć, nie wiem, który dziesięć, który co. Ten ma trzy na zero siedem, ten metr na cztery, a tu mamy, a tu mamy, tu mamy, tu mamy ee, trzy razy zero siedem, ok. One są po prostu krótsze. No tak, są takiej samej długości te, a ten, zobaczcie, jaki jest długi, ten jest metrowy, a te zero siedem. Dobra, e, no więc tak, a ten papier będzie fajnie się prezentował i ze złotą wstążką, i, ze, i z czerwoną. Takie naklejki czerwone, super, ładnie to będzie wyglądało po prostu razem, jak wszystko pakuję. Wiecie, jak pod jedną choinką będą prezenty w tych wszystkich opakowaniach. No i słuchajcie, tak na dobrą sprawę to wszystko. Mój rachunek to dwieście dziewięćdziesiąt osiem złotych i siedemdziesiąt cztery grosze, więc myślę, że całkiem ok.
Chociaż na dobrą sprawę, dobrze mi mąż powiedział, kupiłaś same pierdoły. Ja mówię, no wiem, no same pierdoły. Moi rodzice bardzo podobnie, tyle że więcej nakupili maskotek, bo oni kupili jeszcze rekina, który tutaj leży dla Ignacego, dla Łucji pieska, dla drugich wnuków, wiecie, jakąś piłkę pluszową, jakiegoś jeżyka, jakąś sowę, więc trochę powydawali jeszcze na to, ale oni przede wszystkim kupili dwa piękne fotele i dwa pokrowce dodatkowo, więc u nich zakup jakby ten taki konkretny się udał. No dobra, to tyle pierdół z Ikea. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie, dziękuję Wam ślicznie za to, że byliście, że wysłuchaliście mnie do końca. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Pa!